Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym tygodniu tak naprawdę, jak to nagrywam, to jest poniedziałek. No i słuchajcie, właśnie wchodzę na live, jak widzicie, w nowym sweterku, szarym. Jeszcze jestem nieobudzona, w ogóle jest ciemno za oknem. Obudziłam się rano i było czarno i tak mi się chce spać, ale już jestem po śniadaniu i wchodzę na live'a, także zaraz do Was wrócę. Kochani, makijaż wygląda tak, siedemdziesiąt pięć minut gadania z Wami. Tak to wygląda, przetestowałam tutaj dzisiaj kolekcję Bell, tą nową, Otul się. Kremowy bronzer, dwa cienie, musicie zobaczyć live'a, żeby zobaczyć moją opinię. I co jeszcze? I tusz, który okazał się dobry. Na ustach takie combo N Y X i A A, olejek. I też wróciłam do tego produktu właśnie, więc yy, no to i o wiele więcej macie na live. Live'a wam podpinam. Ja teraz uciekam nagrywać jeszcze boksa. I jesteśmy już w studiu nagraniowym, będziemy właśnie nagrywać i świeczki, i boksa, i moje stylówki. Kakus właśnie mi wyciąga tutaj stylówki. O, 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 są, są. Są piękne. Także ja ogarniam fryzurę, ogarniam czerwoną szminkę. Zaraz się tu gdzieś popodłączamy. No i co, my się Kakus zajmiemy stylizacjami. Betty z Darkiem, który zaraz przyjdzie, się zajmą świeczkami, żeby je ofocić. Darek jeszcze jedzie z dużym aparatem. My to nazywamy duży aparat, ale generalnie ten, wiecie, z najlepszej jakości. Także ja już robię fryzurę i tak będę miała włosy upięte.
Mam newsa.
Dobrze. Dobrze. Yy, I tyle. Zaraz się widzimy.
I zobaczcie, tutaj ładnie bombki wiszą, prezenciki są. Strona. Jaka choinka przepiękna. Wow. Choinka jaka ładna. Co będziesz robić?
Kończyć fryzurę będę robić.
A, na film.
Stwierdziłam sobie nagram, no. Bo to wiesz, sekundę. Bo będę mieć roleczkę. Tylko wiesz co, chyba bardziej potrzebuję jeszcze rozjaśnię.
Bliżej lampę.
Patrzę.
Ty, to tak całkiem waży.
To jest ciężkie, no.
A co to jest fajnego?
Porządne. Takie o.
Jaki ładny ten płaszcz.
No.
By cię połamało to.
Ciężkie. No takie konkretne, nie jakieś takie.
A jakie okno jest ładnie pomalowane, widziałaś? Jak fajnie pomalowane?
No, romantyczne, takie fajne, zimowe.
No.
I oj, tu by się wypiło, czekoladkę fajną.
Winko grzane.
No właśnie, no, no. I kolendy zaśpiewało i w ogóle.
Bardzo fajnie. A Beatka tutaj co nagrywa?
Staram się ułożyć to jakoś z sensem.
Nowy, nowy boksik, który już był ostatnio. A no już na płatko, na płasko możesz położyć.
Nie, bo nie będzie.
Będzie brzydko. Ładnie. Chcesz lampę? Mam taką przyniosę malutką.
Nie, no zobaczymy, jak to wygląda w tym.
Kochani, ostatnia stylizacja, nie pokazywałam wam nic w trakcie i w sumie backstage'u też nie nagrywaliśmy, nie?
Ale fajnie było. Ale pięknie było. Karolina wszystko nagrała. Stylówki. Nagraliśmy zdjęcia. Zdjęcia nagraliśmy, zrobiliśmy zdjęcia. Eee...
Tak, zdjęcia Calmii, zdjęcia boksa i moje stylizacje do Borna i mam nadzieję, że wam się rolka spodoba. Rolka już jest, więc możecie wpadać na mój profil na stylizację i skomentować. Jeżeli wam się podobają takie rolki na tłach, takie bardziej tematyczne, no poczułam tutaj klimat, powiem wam naprawdę, poczułam tutaj klimat świąt i piękne tła tutaj na jednym tle, o, na tym mi się najbardziej podobało. Mogłabym mieć tak w pokoju. Darek, za rok zrobimy tu zdjęcie, za rok chciałabym tak w pokoju sobie zrobić.
Nie wiem, w jakim pokoju gdzie.
W moim! Tam jeszcze z tyłu okno, ale na tym oknie akurat nie nagrywaliśmy, bo się wszystko odbijało. Tu chciałam jeszcze nagrać na schodach, ale w sumie e, jakoś tak mi było za pusto. Tutaj niestety nie mój vibe. E, no i ostatnia tutaj bardzo, bardzo fajna miejscóweczka. Boże, ja chodzę z tą torebką, <laughs> jakbym szła naprawdę, zaraz trzymaj kakus. Tutaj powiem wam, że nie czułam tutaj tego vibe'u. Jakoś tak nie mój kolor, czułam się może za poważnie, nie? Pierwsza była e, zwykła cekinowa sukienka.
Tak. A nie! Najbardziej wiem, mi się podobała spódnica ze swetrem.
Naprawdę?
No.
Podobało ci się i byś tak założyła?
Tak.
Widzicie, każdy, każdy wybiera co innego.
No.
Mi się najbardziej podobała czerwona sukienka do ziemi. Zobacz, tak jak mówię, zobaczcie sobie roleczkę, bo e, tak się czułam w niej najbardziej festive, bym powiedziała. Dobra, tutaj robię jeszcze zdjęcia, przepraszam, uciekam. Darek tutaj robi. Ja idę zdjąć buty. I musimy zaraz zwolnić studio, uciekać stąd. Na szczęście udało nam się zaparkować.
To trochę redaktor przeredagował, ale jest okej. To po... Przeczytać ci?
No.
Od stylisty na carskim dworze do charakteryzatora hollywoodzkich. To skrócił po prostu.
Super, dobra.
A jest pokrowiec do tego aparatu?
Jest kosmetyczka. Dobra, idę się na górę przebrać. Właśnie jestem na stacji benzynowej i zobaczcie, spotkałam, spotkałam, zobaczyłam maszynę do sushi. Pierwszy raz widzę takiego, taką maszynkę. Nieźle, nie? I sprzedają też bony paliwowe. W sumie to jest niegłupie, powiem wam. Coś praktycznego. Kolejny pomysł na prezent. Auto zatankowane, a ja jestem w futrze dzisiaj, słuchajcie, wyglądam tak, tak luksusowo. Ale śmiechem, żartem, futro jest z Borna i kosztuje połowę tego, co w Zarze, a wydaje mi się, szczerze mówiąc, że to jest dokładnie to samo futro. Dokładnie to samo. To futro jest oczywiście sztuczne, żeby nie było. Także wydaje mi się, że to jest dokładnie to samo. Słuchajcie, a właśnie kupiłam sobie kanapkę na stacji, jakąś nową z mozzarellą i z awokado. Kanapka była spoko, powiem wam, że zawsze lepiej coś takiego na świeżo zjeść niż, nie wiem, niż do maka na frytki, tak mi się wydaje. Lecę teraz, słuchajcie, do... Mm, właśnie trzeba tu brać, pamiętajcie, ten bilecik parkingowy. Lecę do Jyska, bo potrzebuję dla córki kupić jedną pufę do, do jej pokoju, do sortowania zabawek, także chodźcie ze mną. Powiem wam, że w tych azjatyckich salonach zawsze jest pełno ludzi. Na akrylu. Dosłownie pachnie tu akrylem. No. Dobra, Jyska mam przed sobą i chcę iść jeszcze do D M-u. Oczywiście, że pójdę do D M-u. I jest moja ulubiona drogeria. Oczywiście, że kupię pastę yy, z pistacji, jak będzie. I nie tylko. Moja siostra mówi, że chciałaby trochę chemii. O, już widzę to wszystko. Moja siostra mówi, że chciałaby trochę chemii z D M-u, ale nie chcę, żebym jej to wysyłała. Ja biorę wózek, bo mi się nie chce nosić. A ja miałam właśnie kupić jakieś zestawy do kąpieli, bo bierzemy udział w akcji mikołajkowej. Um, dzień dobry. Z domu dziecka. Z domem dziecka i osoba, którą wylosowała córka, chciała właśnie zestaw do kąpieli, chłopięcy, męski. Więc tutaj jest, jest wybór. Że popatrzę i co zaraz wezmę. A tu jest fajny zestaw.
Tu jest Gillette, tu już starszy. Muszę tak wziąć, no bo to jednak, wiadomo, młodszy chłopak, ale nie wiem w jakim wieku. I jest kamera, którą pachnę dziś i pachnie. Tak pokocham ten zapach, naprawdę. Tych nie lubię. <clears throat> Ten pachnie bardzo malinowo, ale tak orientalnie. I ten jest bardzo ładny. O ten, naprawdę. Psiknęłam go tutaj w nadgarstek. Naprawdę ładny, owocowy zapach. Zdziwiłam się. Bardzo ładna kolekcja z Ebelin. Wezmę sobie tą kuleczkę szklaną do zamrożenia. Nie wiem, czy dwóch sobie nie wezmę, żeby robić masaż, bo właśnie jak miałam robiony zabieg i miałam nakładaną maseczkę, to bardzo pomaga. I wiecie, plus sto naprawdę do świetności zabiegu. I tu jeszcze są te żyletki do depilacji, też sobie je wezmę, bo robię sobie dermaplaning tak raz, raz na tydzień, raz na dwa. O, te rzęski są super. Te teraz mamy w boksie. O, czekajcie, bo coś nie ostrzy. Mam już. Te mamy w boksie half and half, a ten mieliśmy wcześniej w boksie. Także jak widzicie, nie tylko w Rossmannie, dostępne też w D M-ie. I wezmę też pensetę, bo mi się przyda świeża. Zobaczymy tą z Ebelin. Także na razie tyle. Wzięłam żel i wzięłam ten też. Wygląda bardzo fajnie z Catrice, ale mam już tyle tych różów płynnych, że ich nie zużyję. O, bardzo lubię te lakiery. Jak lubicie taki efekt, jak ja mam, to te piękne są naprawdę. Piękne. I co tu jeszcze ciekawego? O, do robienia kresek, cosmetic tape. Chociaż nie, to jest to, to do cieni? Czy to jest do... Tak, do cieni, bo już myślałam, że naciągania twarzy. Ładne paletki a la Natasza. Rzęsiory wielkie. Oj, to jest bardzo fajne, ale to wam bardzo polecam. To jest rewelacyjna penseta. Nie penseta, tylko ta, Boże, zalotka. Nie mam słów dzisiaj. Bardzo ładne paznokcie. Boomer. Baby Boomer. Za czternaście złotych. Opłaca się. Ok, tutaj Darek wybrał przez telefon, słuchajcie, te chusteczki. Tutaj parę snaków dla córki do lunchboxu, bo biorę takie, one nie mają cukru i wiecie, i są spoko. Także mój haul się powiększa. To stanowisko do przewijania mnie rozczula. No i ten, ten dział dziecięcy jest super po prostu. Tutaj coś jeszcze na święta. Ja już wiecie, dawno mam to za sobą, ale pamiętam, jak to było z tym przewijaniem i problem był zawsze w sklepach i tak dalej. Także super sprawa tutaj jest. No, tutaj dział zwierzęcy. Nic nie potrzebujemy. I idę do... O właśnie, co Darek miał tabletki do zmywarki chyba, żeby kupić. Idę korytarzem po tą pufę. Tutaj jest odbiór towaru w Jysku. Słuchajcie, dzwonek do magazynu. Słuchajcie, to trwało sekundę, żeby kupić ten puf. Eee, gdzie jest ten dzwonek do magazynu? Teraz ja już nie widzę.
Tam było. Drogi kliencie, aby wezwać pracowników, proszę użyć dzwonka. Okej. Tu albo tu. Zobaczymy. Słyszałam poków. Mam nadzieję, że nie będzie w wielkim pudle. Chyba wyjmę z pudła, jak będzie w pudle. Byłam jeszcze w lumpeksie i upolowałam sweter. trzydzieści złotych. Z Primara, ale spodobał mi się bardzo kolor. Powiem wam, że w tym momencie nie jesteście w stanie już kupić w Primarku tak tanio rzeczy jak kiedyś, że wiecie, że za osiem euro, za dziesięć euro były rzeczy. Tylko teraz właśnie na, w lumpach tego Primara kupujemy, ale kolor jest przepiękny, koralowy. Boże, to jest tak szaro, że wydaje się, jakby była już noc, a jest dopiero czternasta trzydzieści. Także byłam w tym, w tym lumpie. Wełny nie znalazłam, tak jak wszyscy mówią, wełna, kaszmir, merino. Takich rzeczy to tam nie było. Nie no, może u was jak idziecie na jakieś dostawy, może się zdarza, ale u mnie absolutnie nic takiego nie było. Ale znalazłam przepiękną kurtkę sportową z Uli Popken. Nie mój rozmiar, była sporo za duża, ale tak to bym ją brała w ciemno, nawet sportową, mimo że wiecie, na jakieś takie hikingi. Dobra, ja wracam do Darka. Ma dzisiaj bardzo dużo pracy. Jeszcze będę dzisiaj nagrywała jedną kampanię, także myślę, że za pół godzinki będę w domu. Jestem zadowolona, bo kupiłam kosmetyki dla tego chłopaka. Właśnie tutaj mam od niego list mikołajowy. Dzisiaj, dzisiaj go jeszcze czytałyśmy drugi raz. O, tutaj jest list tego chłopaka. Wysyłali do Mikołaja, także kupiłam te, te rzeczy. Kupiłam pufę dla córy w Wisku. Pan był niezadowolony strasznie, że e, zostawiłam mu karton. Zapytałam, czy proszę pana, czy mogłabym karton zostawić, będzie mi łatwiej wziąć. On mówi, nie, to zajmie tyle samo. Ja mówię, wie pan co, no nie, bo mam ten puf, łatwiej będzie mi złapać ten puf, bo on jest taki szorstki, niż ten karton pod pachą, nie? Jeszcze miałam zakupy. O, zestaw ko kosmetyków do pielęgnacji ciała. Kochany święty Mikołaju. O, powiem wam, że mnie to rozczula na maksa. No i dzisiaj namówię córkę, żebyśmy wzięli kolejny list i pomogli, znaczy pomogli, no i byli Mikołajem dla innego dziecka. Bo mnie to po prostu rozwala, że ktoś prosi o zestaw kosmetyków do pielęgnacji ciała. Wiecie, to jest takie... Jeszcze tam oczywiście dokupiłam słodyczy, żelek, takie wiecie, te zestawy duże. Yy... Także mam nadzieję, że ta osoba, ten chłopak się ucieszy. Okej, ja wracam do mojej rodzinki, a córa odbieram za, za dwie godziny, więc spinam się, bo jeszcze dzisiaj nagrywam. A i dostałam akcepty, słuchajcie, dzisiaj na wszystko. Na rolkę z Borna, bardzo mi się podobała, pewnie już jest na profilu, to już wam wczoraj mówiłam. E, na akcept z Made in Lab i akcept z Temu wczoraj poszedł, więc jestem... Mam dobry tydzień, same akcepty, zero poprawek, wszystko dobrze nagrało.
Zrobiłem dla nas dzisiaj makaron z krewetkami. Dla córy zrobiłem makaron z parmezanem i masłem i osobno usmażone krewetki. Dla nas tutaj w takiej emulsji maślanej z... O, tutaj troszkę uwaliło mi się codzienność. W emulsji maślanej z czosnkiem i papryką, mnóstwo pieprzu i parmezanu. Smacznego! Co to za głupia zabawa? Się pytam. Chłopaki, dziewczyny.
Słuchajcie, moi drodzy, właśnie dostałem z drukarni próby etykiet i wyglądają tysiąc razy lepiej niż poprzednie. Są bardziej luksusowe i nie będą się roztapiały pod wpływem naszej zawartości, naszych olejków. No, wygląda to naprawdę pięknie. Wczesna pora. Wiem, że nie wyglądam, jest późno. Zmęczony jestem. Wszyscy, każdy pracuje i każdy może być zmęczony, wiadomo. A tu z tyłu mam plan taki, że powieszę gał- gałązki. Będą zwisały gałązki, taka gałązka będzie zwisała z niej kilka bombek albo szyszki. Coś, coś w tym stylu, nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. <laughs> Najwyżej powieszę wieńce, mam takie czerwone gotowe. Więc zawsze mogę zmienić na coś innego. Tu jeszcze chcę coś wymyślić przy drzwiach. Tu przemalowałem na biało, kiedyś były złote, zmieniłem lampy. Więc zabieram się za lampeczki. Pewnie skończę o drugiej. Odezwę się jutro pewnie.